Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie na sam dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. I tak, yy, dzisiaj widzicie sobie mamy Vortexa. Dobrze chyba wymawiam nazwę, dobra, okej. Takie były sobie zasady, można grać paragonami, helikopterem. E, to będzie chyba łatwe raczej na tej mapie. W sumie nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, widzowie. Już sobie rzucę sobie, yy, rzucę standardowo cash dropa od razu. I Benjamina sobie postawimy w tym miejscu. W ogóle farmić nie wiem, w którym miejscu będę. Nie wiem szczerze, gdzie farmić. Tu by się zmieściło dużo farem, jakoś się zastanawiam, w którym miejscu sobie farmić. Mi się wydaje, że tutaj? Żebym sobie chyba farmił. Dobra, zobaczymy co tutaj w tym miejscu będę farmił. Także widzowie, zobaczymy się już na pierwszym bossie w sumie. Także za chwilkę się widzowie widzimy. Dobra widzowie, mamy siedem rundek do bossa. Tutaj sobie troszkę pofarmiłem. Stwierdziłem jednak, że Mankiewicz będzie w tym miejscu. Także w tym miejscu sobie będziemy farmić. Także no, w ogóle przechodzą mi, wiem, kamo mi przechodzi. Właśnie jeszcze tego muszę postawić. To jest ważny upgrade'ik. Jak najszybciej postawić sobie, także na spokojnie. Co polepszam w sumie na te tiery. Tyk. Dobra. W ogóle za chwilę będzie boss szedł. No nie wiem szczerze, zobaczymy. No snajper nie wiem, czy wystarczy, się zastanawiam w ogóle, czy snajper by wystarczył? Zastanawiam się. Taki bomber raczej bym dał. Raczej powinno by wystarczyć. Spy Factory można jeszcze dać w sumie. Środkowy. Czemu by nie? Tylko ulepszymy sobie na Rebel to God. Spoko. Dobra. Jestem ciekawy, czy... Kurde, przyspieszony jest boss. Oj, to jeszcze ile? O panie. Widzę, że przyspieszony boss. Ciekawe. Uciekł mi z zasięgu niestety. Dobra, sobie Spy Factorem bym po prostu tym po prostu trzeba grać. Po prostu trzeba grać na spokojnie. Cyk. Powinno nam chyba wystarczyć. No trochę się długo, długo no męczymy z tym bossem niestety. Dobra.
No prawie. Dobra, udało się. piętnaście rundek do kolejnego, okej, spoko. E, dobra, ja sobie po prostu sprzedam to. No i mamy już czwarty tier, fajnie, super. No na kolejny tier bossa właśnie nie wiem, czym zagrać. W ogóle paragonów nie można grać paragonami, niestety. Tutaj jeszcze mam Monkey Village do, do Benjamina. Więcej zarabiać. Benjamina po prostu. No tak już widzowie, zobaczymy się na, kolej, na kolejnym tierze bossa. Zastanowię się, jak kolejny tier bossa pokonać. Widzowie, mamy, mamy, mamy trzy rundki do bossa. Trzeba się teraz zastanowić, jak pokonać bossa. Się zastanawiam właściwie. Raczej powinienem, powinienem pokonać piątym tierem na przykład do, do tego. Piąty tier do tego. Factory jeszcze piąty tier mi się wydaje. Takie mam wrażenie. Bruganer jeszcze by się przydał. Cyk. Nie wiem, piąty tier pod, wiadomo. No pod, pod, pod ten. Jestem ciekawy, jak nam to pójdzie, a raczej nam się powinno udać teraz. Jeszcze piąty tier postawię tutaj do tego, do Spy Factory. Na chwilkę. Może nam się przedostaną balony, zobaczymy. Dobra. Mamy już, dobra, mamy, super. Powinno nam, powinno nam to wystarczyć raczej. I super, udało nam się kolejny boss, bo kolejnego bossa pokonać, super. Także... Dobra, dobra, na razie nie będę wam robił tego cięcia w sumie, czemu by. Sprzedamy sobie to. Ja teraz będę mógł budował Monkey Polis. Dobra, Monkey Polis z farem, jak wiecie ilu. W ogóle, ciekawe, ja bym sobie jeszcze overclocka wziął. E, kupił. Może overclockowałbym ten, ten tieryk, ten tier. Chętnie. Zasięg by miało, gdzie by miało? O, średnio. A jakbym... No średnio, średnio, dobra. Kurde. Średnio ma zasięg. No niech to. Trudno. Budujemy chyba tyle, ile jest. Dobra, zbudujmy tyle, no, z tyle faremek, ile jest. Trudno. Trudno się mówi.
Tak z farmieniem tutaj to tak nie wiem, chyba moim zdaniem średnio. W tym miejscu tak z farmieniem. Dobra, i w ogóle, e, dobra, jak na kolejny tier bossa pokonać właściwie. Kolejny tier bossa pokonać, się zastanawiam. A w ogóle posprzedawałem te niestety. No dobra. Tutaj sobie mogę dać w sumie czwarty tier na przykład. Sprzedać sobie tutaj na przykład te marketplace i postawić czwarte tiery. Ym. Dobra. Pyk. Po prostu Monkey Village sobie tutaj dodać. Mamy, super. Farmera kupuję. No i dajemy to. Dobra. Dobra, kupujemy sobie powoli czwarty tier, wiadomo. Właśnie nie wiem, jak kolejny tier pokonać, ale dobra, zastanowimy się na spokojnie. No, kupię sobie chyba Crossbow Monstera. No, żeby jakiś rusher mi po prostu bronił. Rusher mi bronił. Piąty tier sobie mogę też kupić do tego. Czemu by nie? Włączę sobie autostart. W sumie włączmy sobie autostart, czemu by nie włączyć. Jak, jak kolejny tier pokonać? Mi się wydaje, że nie, Mada bym gdzieś tutaj dał na pewno. Mada w tym miejscu, tak się zastanawiam. Dobra, damy Mada w sumie. W sumie to nie jest chyba głupie. No ale nie wiem szczerze. Dobra, w ogóle już piąty tier będę zbierał. Na piąty tier. W ogóle tutaj muszę sprzedać. Tutaj sobie muszę dać też piąty. Dobra, mamy. Super. I tak bota sobie dodamy jeszcze. Żeby nie, nie overclockował ten. Czekajcie. Zmienimy sobie za chwilkę. To sobie pójdę pod ten, pod marketplace'a. I pod Mada powoli idziemy. Wiadomo. Dobra, no i sobie overclockujemy ten cyk. Super. I znowu, znowu, nie wiem, w tym miejscu sobie dam ninja małpkę, zastanawiam się. Dobra, w tym miejscu sobie dam ninja małpkę. Dobra, tu Mada dajemy. To będzie ninja małpka, będzie jeszcze Spy Factory. Mi się wydaje, że jeszcze, nie wiem, mach na przykład pod, pod druida. Nie wiem, druida w tym miejscu mógłbym dać.
Na przykład pod druida sobie pójść. Ja sobie patrzcie, włączę sobie autostart powoli. Pod druida sobie tutaj pójdę. A, cztery razy jest wzmocniony. A czekajcie, może zrobimy... Tu się zmieści? Nie zmieści się tutaj druid, naprawdę. No dobra, cztery razy może być wzmocniony, mi to tam. Dobra, i sobie ulepszymy tu faremki. Farmy to sobie ulepszymy, dobra, to, to używamy to. No i dobra, i teraz tak. Bruganer. Pyk. Ten skill do tego, Monkey Village. W tym miejscu mi się wydaje. Mam defense po prostu. Jeszcze to. Spy Factory. I na przykład maga mogę kupić sobie jeszcze, maga. Piąty tier. Dobra. I lecimy. Lecimy, lecimy. Cyk, Spy Factory, dobra. Znaczy nam się powinno udać szybciutko pokonać bossa. Ej, szybko leci, także no. <laughs> Ciekawe. Dobra, szybciutko leci. Pójdę pod piąty, dobra, pod ten tier. Super. I nam się widzowie udało, także super. Także widzowie, widzimy się na, ostat-, na ostatnim tierze bossa, także za chwilkę się zobaczymy. Dobra, widzowie, dwie rundki, dwie rundki do bossa mamy. I dobra, teraz tak. Nie wiem, posprzedaję sobie na przykład farmę. Nie wiem, coś kupywać jeszcze? Zastanawiam się, coś, coś kupywać jeszcze, czy już nic. Chyba nic raczej. Powinniśmy sobie raczej poradzić na spokojnie. No, sobie raczej poradzimy, także na spokojnie, pyk. No, udało nam się, super. Także widzowie, jak wam się podobał odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. I... Aha, nie! Dobra, widzowie, jednak jeszcze widzowie nie kończymy odcinka. Nie, no zapomniałem, że jeszcze jeden tier. Ja nie mogę, nie kończymy widzowie odcinka, sorry. <laughs> Pomyliłem się. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Dobra, teraz widzowie będzie ostat-, ostatni tier bossa. Dobra, no, raczej nam się powinno udać, na spokojnie. Powinno się nam chyba udać pokonać bossa raczej. To jest trochę, to w sumie trochę, trochę to jest kas, znaczy wiadomo.
Się zastanawiam, czy nam się uda pokonać bossa. Zastanawiam się właściwie. Czy raczej średnio? Nie wiem. Raczej nam się powinno udać. Spokojnie. Dodam sobie tutaj jeszcze. E? O kurde. No. To ciekawie szczerze nie jest. Chodźcie, przychodzi nam boss. Czekajcie, zrobię tak, sorry, musiałem to zrobić. Przepraszam was. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie gadajcie, że nam się nie uda. Chyba żartujecie. Uda nam się? Proszę, powiedzcie, że tak. Wow. Musiałem, musiałem widzowie, musiałem widzowie to rzucić, bo, bo strasznie jest szybki, masakra. Ja, yeah, dobra. Także teraz się można pożegnać. <laughs> Dobra, także widzowie, ja wam komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia do kolejnych odcinków. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie jest na elitarny. Muszą, muszą, muszą być paragony. Jest, mamy trzy paragony, super. Uuu. Trzy paragony mamy, super. Także do zobaczenia, papa, cześć, papa.